No i dzisiaj Gorce Historie z samego lasu. Jesteśmy w Waksmundzie. Skąd żeśmy się tu, Maciek, wzięli?
Przyjechaliśmy.
<laughs> No, przyjechaliśmy, ponieważ nasz kolega Bartek Kuraś z Waksmunda, który obecnie niestety mieszka w Warszawie, tam ponoć karierę będzie robił, albo już zrobił. W każdym bądź razie jego tata tutaj nad Waksmundem na swoich polanach wybudował ziemiankę, może nie, szałasy partyzanckie. Znaczy inaczej, wzorowa- bacówki wzorowane na szałasach partyzanckich, które są przeznaczone do wynajęcia dla turystów. A ponieważ Gorce Historie to są opowieści właśnie o takich rzeczach ciekawych, niezwykłych, przyrodniczych, ale o ludziach i o miejscach, no to właśnie dzisiaj się tam udajemy. Idzie z nami właściciel, jest tam przed nami, idzie z naszym Jeremim i za kilka minut dojdziemy i będziemy wam chcieli pokazywa- pokazać, myślę, że to niezwykłe miejsce, które będziecie sobie mogli wynająć i spędzić kilka dni, czy nawet cały tydzień no w Gorcach, w oderwaniu już od takiej cywilizacji. A to, co jest ciekawe, to dojście od drogi asfaltowej zajmuje dosłownie jakieś piętnaście minut. No, może dwadzieścia, ale to takim spokojnym, e, spokojnym krokiem. Droga jest bardzo wygodna, malownicza, jak widzicie, zarośnięta. Bardzo, bardzo fajna, ale już położona, już jest położona w lesie, także ten wypoczynek jest gwarantowany. No a my zaraz myślę, że będziemy pomału schodzić w dół, bo ta polana już tam gdzieś pod nami chyba zaczyna majaczyć. No i dziesięć minut marszu i jesteśmy. Charakterystyczne odejście, taka droga okrąglangami wyłożona i będziemy schodzić teraz w dół. Dosłownie ta bacóweczka, te bacóweczki są tutaj pod nami. I sprawa <laughs> niezwykła. Teraz w Gorcach stały się modne wieże widokowe. Jest między innymi na Lubaniu, też tam byliśmy na wycieczkę, na wycieczce. A tutaj stoi, no chyba pierwsza, bo powstała. Pan Jan tutaj mówi, że z dziesięć lat temu powstała wieża. Wprawdzie nie jest tak wysoka jak ta, ale jest wieża widokowa. Popatrzcie. Widok z niej się piękny roztacza. Popatrzcie.
No można pokazać, tam będzie.
Wysokie Tatry, stąd, tam z góry widok przepiękny.
No, a my już w tym momencie dotarliśmy. Widać już dach.
Wieżę pokaż.
Już pokażę wieżę. Jesteśmy na miejscu. piętnaście minut bardzo spacerkiem.
Spacerki.
Nawet się ciężko jest spocić. No i przepiękny widok. Tatry wysokie przed nami. Ale kamera tego nie odda niestety.
Ja chciałam.
No i dotarliśmy.
Jaki no?
E, tu jest jedna bacóweczka. Tu jest druga bacóweczka. Gospodarz teraz nam idzie otworzyć bacówki, toalety i prysznice, żebyśmy wam mogli pokazać, jak to wygląda. E, no kapitalnie tu jest. Słuchajcie, naprawdę tu jest kapitalnie.
Hejo.
Tak, tu jest Jeremi, hejo. Jeremi, jak tutaj jest?
Dobrze.
Dobrze? Podoba ci się tutaj?
No.
Co tu można robić? No ba- <laughs> palić ognisko też można, tak, jest miejsce przygotowane pod ognisko, ale naprawdę, słuchajcie, jest tu po prostu fantastycznie.
Macie ognisko?
Cisza, spokój, szum lasu, polana wykoszona. No idealne miejsce na to, żeby przyjechać ze znajomym i spędzić tu kilka dobrych dni. Idziemy teraz patrzeć, jak to wszystko wygląda w środku.
Jest, jesteśmy pod łazienką, w której są toalety i prysznice. Czyli podczas pobytu tutaj macie pełne y, wyposażenie sanitarne.
To więc jest wszystko, co potrzeba. Są umywaleczki, są dwie kabiny prysznicowe,
Pisuar.
pisuar, dwie toalety. Proszę bardzo. Wszystko eleganckie, czyściutkie, nowiutkie. Korzystałeś już z Jeremi?
Nie.
<laughs>
To grill, z którego można korzystać.
No i teraz, teraz prosto z toalety idziemy do tej bacówki. Ja tylko zmienię ustawienie kamery, włączę światło. Chodź, Jeremiś.
A co ja?
Będziesz oprowadzał.
Okej. No jak nie ma co oprowadzać. Patrzcie, ile łóżek.
Popatrzcie, ile jest łóżek. Dla ilu Jeremi jest tutaj miejsc spania? Powiedz szybciutko.
Osiem.
Osiem osób, słuchajcie, może spać w takiej bacówce. Super fantastycznie.
Jest tu gdzieś telewizor?
Stół, pościel, łóżka piętrowe, zmywak z, z podstawowymi oczywiście, z podstawowymi
Co to jest? Co to jest, Maciek?
Kuchennymi naczyniami. No i piec, na którym możecie gotować, a który też zapewne w jakieś tam dżdżyste czy chłodne dni daje bardzo dużo ciepła. A wiem, że daje bardzo dużo ciepła, bo byłem tu jakiś Bartek dwa lata temu tutaj był z rodziną, to myśmy tutaj byli, naprawdę to było, na polu było jakieś minus dwa, bo to był listopad i strasznie było nieprzyjemnie, a tu naprawdę było bardzo, bardzo fajnie. I ten niesamowity zapach drewna, nie?
Mhm.
Taka bacówka, tak, piękny zapach, super kapitalnie. I to, co jest chyba najbardziej, może nieistotne, ale zapewnia, uprzyjemnia pobyt, czyli miejsce na ognisko. Tutaj jest zadaszone, czyli w momencie jak się trafi jakaś niepogoda, to tym się nie przejmujemy. Jest ruszt, na którym można upiec sobie kiełbasę, mięso, czy co tam kto sobie zaplanuje, żeby sobie grzanki, żeby sobie upiec. Są miejsca do siedzenia, czyli brakuje tylko herbaty, koniecznie góralskiej, no i gitary i doborowego towarzystwa i można, i można sta- Maciek, na podharcerstwo takie miejsce się nadaje, nie? Na jakieś wypady, te biwaki?
Zastępowe, no jasne.
No proszę bardzo, no Maciek harcerz to wie, że to jest dobra miejscówka na to, żeby się to tutaj odbywało. I to, co Was zapewne zainteresujecie, jeśli będziecie szukać miejsca na nocleg tutaj w Gorcach, to to miejsce powstało po to, żeby pełniło również taką rolę edukacyjną, żeby opowiadało historię ludzi i wydarzeń, które tutaj w Gorcach wiele, wiele lat temu, czyli podczas drugiej wojny światowej, miało miejsce. Tutaj tak się składa, że działała bardzo prężnie partyzantka, a i sam Waksmund jako wieś była bardzo dotknięta wskutek działań polityki okupacyjnej Niemców. Ta wieś była przynajmniej chyba raz, z tego co się orientuję, pacyfikowana. Trzy razy. Pan Jan podpowiada mi, że trzy razy wieś była przez Niemców pacyfikowana. I właśnie to miejsce, w którym teraz jesteśmy, ma o tym, między innymi o tym opowiadać, a jednocześnie ma pokazywać to, że można żyć w takim, takiej bliskości z naturą. To, co już żeście widzieli, czyli tutaj jest w sumie szesnaście miejsc noclegowych, jest węzeł sanitarny. To, co też jest fajne, że ten węzeł sanitarny jest ogrzewany, jest ciepła woda, czyli w momencie, kiedy zrobi się chłodniej, zrobi się zimniej, to nie ma problemu, że będziecie szczękać <laughs> zębami, biorąc na przykład prysznic. To również miejsce jest cały czas i będzie cały czas rozwijane, ponieważ pan Jan ma tutaj, czyli właściciel tego miejsca, ma tutaj już pewne plany i nam opowiada. A jednocześnie też wiem, że jakoś na dniach, bo ma już wszystkie zgody i, i wszystko jest ku dobrej, na, na drodze do tego, na dobrej drodze do tego, żeby mieć tutaj podłączony prąd. Na razie się tutaj korzysta z fotowoltaiki, ale te podstawowe tam urządzenia, telefon, laptop możecie bez problemu naładować, jest też oświetlenie. Natomiast jak już tutaj będzie podłączona, podłączona, podłączony prąd, no to będzie, to będzie zupełnie tak jak już w domu.
Za moimi plecami znajduje się miejsce, w którym można rozbić namiot, nawet kilka. Jeżeli ktoś nie chce nocować w bacówce, może oczywiście nocować w namiocie.
To chyba jest najkrótsza nasza opowieść filmowa o Gorcach historii, ale bardzo nam historię, ale bardzo... Jeszcze raz. To jest chyba najkrótsza opowieść o Gorcach historię, którą chcielibyśmy wam opowiedzieć, ale bardzo nam zależało na tym, żeby wam to niezwykłe miejsce pokazać. Tak naprawdę każdy z was, jeśli tutaj przybędzie, miał zupełnie, będzie miał zupełnie inne odczucia. Natomiast naprawdę, naprawdę warto. Cisza, spokój macie i odpoczynek macie gwarantowany. Natomiast w linku do tego opisu, y, odcinka naszego będą wszystkie namiary tutaj na gospodarza, gdzie będziecie mogli sobie zadzwonić, uzyskać informacje o cenach o, y, i zarezerwować y, termin. Zapraszamy Was do subskrypcji naszego kanału, bo teraz w okresie wakacyjnym będziemy mieć coraz więcej filmów właśnie poświęconych turystyce w Gorcach i tego typu ciekawych, myślę, ciekawych, myślę, różnych miejsc. Śledźcie nas na Facebooku i na Instagramie. No i co? No i do zobaczenia w lesie.
W lesie.
Pa!